Scarlett, dawaj nochalcia, ej. <gasps> Dawaj nochalcia. Dawaj nochalcia. Śpi. Śpi. Dawaj nochalcia. <laughs> Dawaj nochalec. Oj, musimy przyciągnąć uwagę tego dziecka, nie? Tak. Musimy przyciągnąć uwagę temu dzieciątku małemu, nie? Jupi, jeszcze raz! Jupi, jeszcze raz! Dawaj nochalec! Wreszcie ona się śmieje trochę. Trochę się rży. Dawaj! Czemu ja nie mogę złapać tego nochalcia? Dawać tego nochalcia, dawać go! Jupi! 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 Bo wyskoczył! <laughs> Ciuruś! Daj rączkę, to może gdzieś tam dalej pójdziemy jeszcze, nie? Czy tu chcesz sobie posiedzieć chwileczkę? Co? No, nie, nie. Daj rączkę. Ptaszki obserwujesz? Jak ptaszki poleciały? Tak? Siadaj tutaj trochę, o, zobacz. Siadasz? Siadaj. No, siadaj. Hopsia, hopsia, hopsia. Hopsia, hopsia, tak. <gasps> Na stojąco? Nie mów mi, że na stojąco będziesz się tak kołysała, spadniesz na pewno. No. Tak chyba nie, Ciuru, siadaj sobie. Siadaj, no. Siadaj. Siadasz? Co ono robi? Ono własną zabawę wymyśliło chyba. Auć! A jakby sobie usiadła, usiądź sobie na chwilę. Usiądziesz sobie tu na chwilkę? Zobacz, Scarlett. No, dawaj. Dawaj. Patrz, siadaj sobie ładnie. O tak o. Zobacz. A ja z drugiej strony cię będę huśtał. Patrz. Widziałaś? Patrz. I jupi! Brawo! Cudownie! I jeszcze raz. A, i jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze raz.
I... Jeszcze raz! Patrz, a ja z drugiej strony, patrz. Hopsa, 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 sa. Uff. Chodź do tatusia, chodź! Chodź! Chodź do tatusia, daj rączkę. No, gdzie idziemy? No? Gdzie mnie ciągniesz? Gdzie idziemy, ciuruś? Wszystkie dzieci prawie już poszły. Daj. Zobacz, księżyc już jest na niebie, a my dalej się jeszcze bawimy. Korzystamy, tak? Prawdopodobnie ty byłaś dzisiaj na spacerku. Gdzie ono goni, to dziecko? Chodź do tatusia, chodź! Chodź, Scarlett. Chodź. Chodzimy, tak? Super, no. Idziemy razem, idziemy. Idziemy razem, tak. Idziemy razem. Zgadza się, tak. Idziemy razem. No. Hopsa! No jesteśmy na górze już, prawie wyszliśmy, nie bój się. Trzeba dokończyć to, tak. No i zobacz, tu już zjeżdżalnia, widziałaś? Widziałaś? <laughs> Ale świetnie. Dawaj, żebyśmy, żeby zimno nie było, nie? Pokaż się. Daj rączkę. Daj rączkę, no. Daj. Schodzimy? Daj, schodzimy, no. <laughs> Co wymyślasz? Podoba ci się tak, co? W kółko nóżki się kręciły. Oj, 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 co ono robi? Rzuca jakimś kamykiem. To dzieciątko małe, co ono znalazło? Jakiś kamyk. Do buzi nie. No, ładnie chodzimy dookoła, tak? Ładnie chodzimy dookoła, tak. Oj! <laughs> Auć! I co ono teraz zrobi, to dziecko tutaj? Co ono zrobi? Auć! Auć! Ej! <laughs> Świetnie.
Bo leci z nosa, widzę. O tak o, no. Bum, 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 bum. Ale się ono się fajnie bawi. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Ale ładnie. Brum. Teraz na boki. Bum, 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 bum. Brum. Koniec, tak? Daj rączkę, idziemy. Daj. Daj. No. No co się dzieje? Jeszcze dziecko chciało, czy nie? Ono się samo bawi, no ja nie mogę. Ono się samo samiuśkie bawi. Małe dziecko. Ej. Ładnie, Ciuruś. Ładnie, nionia. Wszystkie musiałaś, Niuniu, wpędzić w ruch, tak? Wszystkie, Scarlett. A kiedy do domu pójdziemy? Już się ciemno robi, nocka. Księżyc już jest, zobacz. Jaki duży księżyc. Jeszcze raz. I jeszcze raz. I I Scarlett, raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Tak, tam paluszkiem pokazujesz, co tam było? No, huśtawki tam były, tak, ładnie. Ładnie pokazujesz paluchem. Tak, o tam są huśtawki, no. Tak. Huśtawki tam są, zgadłaś? No, zgadłaś. I jupi. I jupi.
Jeszcze raz. Jeszcze, jeszcze. Hopsa! <laughs> I... Hopsa! Hopsa! Będzie? Idziemy też robić, tak. No, dawaj rączkę, wychodzimy, no. Dawaj. Oba, mocno. Mocno. Mocno, wychodzisz? Ja nie mogę, ależ ono, ależ ono potrafi. Wow, córuś. A ty musisz, Niuniu, mocno stanąć na tym. Twardo musisz stanąć, bo jesteś przechylona w moim kierunku. No. Wiesz co, to czekaj, ja, ja to zatrzymam ten.